Cześć, witam Cię w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj opowiem, dlaczego jeżeli zobaczysz taką stronę, to powinieneś się cieszyć. Dlaczego się powinieneś cieszyć? Bo to oznacza, że zostałeś ochroniony przed atakiem phishingowym. O tym właśnie będę opowiadał w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Jaki problem jest do rozwiązania związany z przedstawioną wcześniej stroną? Okazuje się, że w okresie pandemii, którą mamy, wiele osób jest narażonych dodatkowo na ataki phishingowe. Jest to związane z większą, większym zainteresowaniem tych naszych użytkowników, przede wszystkim sieci komórkowej, informacjami dotyczącymi koronawirusa i elementów związanych z tym naszym zagrożeniem. Ludzie po prostu klikają częściej informacje, które mają w es em esach i dzięki temu zostają przekierowani na odpowiednio przygotowane strony. Ja również ostatnio dostałem takiego es em esa z taką wiadomością, że zmieniono zasady, które obowiązują w Polsce dotyczące rozprzestrzeniania się wirusa, czyli tego ograniczenia wychodzenia z domu, i dostałem go z adresu alert R C B. Co było w tym es em esie? W tym es em esie oczywiście był link, który trzeba było kliknąć, żeby dowiedzieć się, co tam jest więcej. I ja również ten link kliknąłem, bo już wiedziałem z poprzednich es em esów, że ta strona jest faktycznie rzetelną stroną przedstawiającą prawdziwe informacje. Jak jednak ma rozróżnić te informacje rzetelne od nierzetelnych, czyli tych stron specjalnie przygotowanych phishingowych, średni użytkownik? No, prawda jest taka, że niewiele osób potrafi to zrobić i ja nawet w ramach jednej z takich prób w firmie nabrałem się na taki phishing, więc jeżeli jest odpowiednio przygotowany ten mailing, w odpowiednim momencie trafi na użytkownika, jest się naprawdę ciężko przed tym obronić. Co wydarzyło się dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego roku? W tym dniu właśnie zostało podpisane porozumienie pomiędzy U K E, pomiędzy N A S K-iem w zakresie współpracy przeciwdziałania temu właśnie zjawisku phishingowemu, przede wszystkim w sieciach telefonii komórkowej. U K E poinformowało, że takie porozumienie będzie dotyczyło współpracy dobrowolnej pomiędzy Urzędem Komunikacji Elektronicznej, N A S K-iem w zakresie zespołu C E D i czterema operatorami głównymi w Polsce w zakresie telefonii komórkowej.
Jak ma działać ten mechanizm? Przede wszystkim w ramach tego porozumienia określono, że C E R T ze strony N A S K u będzie dostarczał listę adresów, które mają zidentyfikowane jako zagrożenie, a operatorzy, którzy współdziałają w ramach tego porozumienia, będą implementowali na swoich serwerach D N S przekierowania na tą stronę właśnie, którą widzieliście na początku tego odcinka, informującą, że dany adres to jest tak naprawdę próba wyłudzenia danych użytkownika. C E R T na swojej stronie również poinformował o udziale w tym porozumieniu, jak również zamieścił cały szereg linków związanych z tym, w jaki sposób można pobierać tą listę właśnie adresów, które są zagrożeniem, w jaki sposób przez A P I można się integrować z tą listą i pobierać sobie automatycznie ten zakres adresów, różne informacje, które są z tym związane. Natomiast zostało na tej stronie również przedstawione kilka najważniejszych takich pytań, które się najczęściej pojawiają. Jak możecie zobaczyć tutaj na tej stronie lista ostrzeżeń przed niebezpiecznymi stronami z dwudziestego trzeciego marca i ma ona na celu przede wszystkim przeciwdziałanie phishingowi, który jest mocniej nasilony w zakresie tego okresu, który jesteśmy, czyli epidemii koronawirusa. Teraz odpowiem na pięć tych najczęstszych pytań, które się z tym wiążą zagadnieniem. Pierwsze takie pytanie to, którzy operatorzy będą implementować te listy ostrzeżeń? No więc będą to czterej główni operatorzy, czyli Orange, Plus, Play oraz T-Mobile. Jak działa blokada? Blokada będzie polegała na tym, że adres, który jest przez użytkownika wpisywany w przeglądarce lub kliknięty w S M S-ie, w e-mailu, będzie rozwiązywany na adres I P danego serwera, który jest serwerem phishingowym. Wtedy to zapytanie D N S-owe zostanie przekierowane na specjalnie przygotowaną stronę, którą tutaj jeszcze raz możecie zobaczyć. Czyli na tej stronie możemy się dowiedzieć, że ta strona wywołana może wyłudzać dane osobowe, no i kilka przypomnień dotyczących najlepszych praktyk i reagowania na to, jak możemy zgłaszać taką stronę phishingową do zespołu C E R T. Jak często aktualizowana jest ta lista? Lista jest aktualizowana co pięć minut, czyli dość często, ze względu na to, że te zagrożenia mogą dość szybko rotować i te domeny również się mogą dość szybko zmieniać. Czy lista ostrzeżeń będzie działała zawsze? W tym porozumieniu jest określone, że będą te mechanizmy obrony zaimplementowane przez okres zagrożenia wirusem.
Czy później będzie kontynuowane to działanie? Tego nie wiadomo. Zobaczymy, jak w przyszłości te instytucje ustalą między sobą współdziałanie. No i na koniec ciekawe pytanie, czy mogę pobrać tą listę domen, które są zagrożeniem i zaimplementować tą listę u siebie w swojej firmie, chroniąc swoich użytkowników nie tylko w zakresie oczywiście używania telefonii komórkowej, bo tutaj administrator sieci firmowej nie ma na to wpływu, natomiast te same domeny są używane w różnych innych też formach zagrożeń. W związku z tym możemy zaimplementować tego typu listę, aktualizować ją często i chronić naszych użytkowników w firmie przed atakami phishingowymi. Co jest jeszcze ważne, cały ten mechanizm jest bezpłatny. Czyli jeżeli chciałbyś zaimplementować tego typu zabezpieczenie w swojej firmie, to możesz to zrobić bezkosztowo. Jeżeli jednak nie wiesz, jak tego dokonać, nie wiesz, jak zaimplementować takie rozwiązanie, jest na to co najmniej kilka sposobów, w zależności od tego, jaki typ sprzętu używasz. Może to być na przykład firewall aplikacyjny, ale może to być system D N S, może to być inny element, który jest w stanie zastosować, zaimportować i zastosować tą listę domen, którą możemy ściągnąć z zespołu C E R T N A S K U. Jeżeli jednak chciałbyś pomocy w tym zakresie, to jesteśmy jak najbardziej chętni na współpracę. Wystarczy, że klikniesz link, który jest w opisie pokazany, a my pomożemy Tobie zaimplementować to zastosowanie i dodać ten mechanizm zabezpieczający Twoich użytkowników. Co więcej, jesteśmy chętni na to, żeby zrobić to bezpłatnie, ponieważ wiemy, że teraz wszystkim jest trudno i w tym okresie chcemy również wspomóc Was wszystkich w tym działaniu. I jeszcze raz, jeżeli chciałbyś zastosować to nowe narzędzie, które dostarcza N A S K C E R T, a nie wiesz, jak to, jak to zrobić, kliknij link poniżej, zapisz się na listę, my się z Tobą skontaktujemy i będziemy pomagać, w jaki sposób możesz zaimplementować ten mechanizm u siebie w sieci w sposób całkowicie bezpłatny. Na dzisiaj to tyle. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.